Ladies and gentlemen, z samego dna piekieł przybywa Venom. No słuchajcie, witam Was. No w dzisiejszym odcinku kapitalna kapela, można powiedzieć brytyjska Venom. Słuchajcie, no jak zaczęła się moja przygoda, no to wiadomo, w latach 80. zacząłem się interesować w ogóle muzyką metalową, rockową. No i w pierwszej kolejności kupiłem sobie, można powiedzieć, takie tompresowskie wydanie Venomu Possessed, Pentany. O czym to dojdziemy. No i od tego momentu zacząłem, można powiedzieć, słuchać Venom. Słuchajcie, jak to był bardzo ważny zespół, no to pokrótko, słuchajcie, Wam opowiem. Wydają w 1981 roku taką płytkę Welcome to Hell, Witamy w piekle. Nie mam niestety jej na płycie winylowej, ale tak udało mi się, słuchajcie, uzbierać, że mam właśnie wydanie oryginalne przez Metal Mind oraz takie właśnie wydanie na płycie CD. To teraz tak, słuchajcie, no przede wszystkim skład. Mantas gitara, Abaddon perkusja, no i to tutaj jeszcze był na wokalu i na basie Cronos, no Cronos. I Cronos, bas i wokal. Oni już chyba próby mieli w latach 70., pod koniec lat 70. No słuchajcie, bez tego zespołu nie byłoby thrash metalu i black metalu, tak? No wszyscy o tym chyba wiemy. Bardzo to szanujemy. No moim zdaniem no nie było takiej muzyki. No jeżeli chodzi o początek lat 80., no to no nie było takiego brzmienia. Jeszcze można powiedzieć połączenia cięższej odmiany. No przed nimi był tylko Black Sabbath, jeżeli chodzi o ten wizerunek satanistyczny. Tutaj słuchajcie, to też jest, można powiedzieć, wszystko jest nawiązane do szatana i do odwróconego krzyża, ale to powiem tak, to jest takie połączenie heavy, cięższego heavy, początek brzmienia thrash metalu, no i takiego rock'n'rolla. Coś też można powiedzieć z Motorhead. No przychodzi 81 rok, wydają tą płytkę. Ja tu mogę wam tak przeczytać w ogóle zestaw utworów, ale to przeczytam z kasetki. Son of Satan, no wiadomo, tytułowy Welcome to Hell, Schizo, Mayhem with Mercy, Poison, Life Like an Angel, Witching Hour. 1000 Days in Sodom, Angel Dust, In Love with Satan, Red Light Fever, In Nomine Satanas i Bursting Out.
Płyta jedyneczka przechodzi, słuchajcie, do kanonu. Tak się zaczyna, rodzi się, słuchajcie, można powiedzieć, ja to powiem, thrash metal. Tutaj mam jeszcze takie wydanie, są dodatkowe bonusowe utworki, ale nie będę ich czytał, bo tak są, słuchajcie, napisane, że aż tutaj, no ciężko to przeczytać. Teraz tak, mamy rok 1982, no i wydają taką płytę Black Metal. Zobaczcie, już dla samych okładek można byłoby te wydawnictwa zbierać. Ja to sobie kiedyś kupiłem wydanie przez Back on Black, dwupłytową, z dodatkowymi utworami. Fajnie wydana, gruba okładka, gruby label, zaraz Wam pokażę. No i ta płyta, słuchajcie, no black metal, wiadomo, zaczyna się głosem, można powiedzieć, piły do cięcia drewna spalinowej. Każdy to zna. Black Metal, To Hell and Black, Buried Alive, Rise to the Dead, Teacher's Pet, Leave Me in Hell, Sacrifice, Heaven on Fire, Countess Bathory i Don't With the Witch. Don't Burn the Witch. Słuchajcie, tą cyrylicą zawsze ciężko to wszystko przeczytać. No na stronie C i D to są takie, można powiedzieć, dodatkowe utwory w różnych tam wersjach z radia i z jakichś odrzutów. No świetnie płyta wydana. Cieszę się, że ją mam w swojej kolekcji. No, kupiłem ją jako nową. Teraz Wam pokażę, jak wygląda labelek, bo jest naprawdę ciekawy. W ogóle ładnie to płyta. O, nie chcę wyjść. Czemu? Za głęboko. No słuchajcie, już te nowe wydania to są takie dziwne. To już nie jest to, co kiedyś mi się wydaje, że nawet kiedyś nawet te okładki były lepiej spasowane. No płyta piękna, tak? Zobaczcie. Nie dość, że kolorowa, ładny label. No i tak, jeżeli chodzi o dwie pierwsze płyty, to to jest, słuchajcie, kopalnia, można powiedzieć, przebojów. Kopalnia przebojów. Tutaj jeszcze Wam pokażę. Mam wydanie przez Metal Mind, też kasetkę. Czy to coś tutaj w środku jest? No jakieś tam, można powiedzieć, no nic specjalnego. Nie ma nawet tekstów, nie ma niczego. Black Metal. Po wydaniu Black Metal wydają, nie mam tego ani na CD, tylko mam na kasecie magnetofonowej. At War with Satan, czyli wojna z satanem, z szatanem. Odwrócony krzyż. Ta w ogóle okładka jest taka zrobiona, jakby to była Biblia. Czyli jakbyście zobaczyli, że to jest taka książka, nie? Książka. Tu jakaś taka ręka trzyma ten znaczek zespołem.
No to co, przeczytamy zestaw utworów. No tutaj powiem Wam tak, zaczyna się bardzo długim, tutaj chyba z 20, z 15 czy 18 minut ten utwór trwa, ten tytułowy At War with Satan. Kiedyś czytałem, słuchajcie, wywiad z Mantasem, z gitarzystą. No i on też, słuchajcie, bardzo lubiał słuchać zespół taki progresywny, hard rockowy Rush. I on też się, słuchajcie, dużo inspirował w ogóle zespołem Judas Priest i Rush. No to ciekawe, nie? Na drugiej stronie mamy tak: Riptide, Genocide, Cry Wolf, Stand Up to Be Continued, Woman, Litter and Hell. No i taki ciekawy utworek, krzyk, można powiedzieć, Ark. Tu fajnie, bo tutaj skład się nic nie zmienia, cały czas jest stabilny. Jest ta chemia. Tu nie wiem, czy to jest według kolejności, no ale Wam pokażę, bo mam wydanie takiego składaka Skeletons in the Closet. Close? Dziwnie to jest napisane. O, nie, no dobrze przeczytałem. Skeletons in the Closet. Taki składaczek na CD-ku z pierwszymi utworami z dwóch czy trzech płyt, plus dodatkowo jakieś takie, słuchajcie, mało znane utwory. Zobaczmy, czy coś tutaj będzie widać. No tak, Tour Intro Tapes, Welcome to Hell, Dead on Arrival, Snot Shit, Black Metal Remix, Hounds of Hell, At War with Satan, TV Adverts, At War with Satan, Beat Witch, Intro Tapes, Tour 85 na 86, Possessed Remix, Sadist Mistress of the Whip, Manitou, Abbey Road Uncut Mix, Angel Dust, Raise the Dead, Red Light Fever i Venom Station It's for America and Spain. Czyli to takie przywitanie z koncertu. Ciekawe wydane. Polecam. Fajny składaczek. No i słuchajcie, później jest taki troszeczkę spadek, można powiedzieć, formy, jeżeli chodzi o Venom. Wydają tą płytę Possessed. Na początku, słuchajcie, jak ja ją kupiłem, to był chyba 86 rok i to w Polsce ją kupiłem. U nas w Wałbrzychu, w księgarni muzycznej. No to powiem Wam, no ciężko mi było ten ugryźć. Gdybym może zaczął od tych pierwszych płyt, to bym kochał po prostu, a tak to mi ciężko to, można powiedzieć, było przebrnąć przez ten zestaw utworów. No ale tak, przeczytajmy sobie tak. Power Drive, bardzo go lubię. Flytrap, Satanahist, Burn This Place to the Ground, Harmony Dies, Possessed, Hellchild, Moonshine, Wing and Prayer, Suffer Not the Children, Voyeur i Mystic Rule oraz Too Loud for the Crowd. Świetny kawałek na zakończenie. Tu jest troszeczkę spadek formy. Później wydają taką płytkę, dwupłytowy koncert Eine Kleine Nachtmusik. No i powiem Wam, że tu jest, słuchajcie, petarda. To jest petarda. Tu mam wydanie tompresowskie. Czekajcie, jeszcze nie pokazywałem. Z czego nie pokazałem? No labela. No label Tompress. Fajnie, bo mam tą płytę od nowości.
Jest Venomek i jest Possessed opętany. Ciekawe, bo to później przecież taki zespół thrash death metalowy amerykański Possessed, czy oni to po prostu zaczerpnęli właśnie z tej płyty zespołu Venom. No i tak, wydają ten koncert Eine Kleine Nachtmusik. Świetny koncert zresztą. Zobaczcie, jakie fajne zdjęcia. Też z trasy koncertowej Black Fucking Metal. No tak. Czy ta płyta jest dobra? Ona jest wspaniała, słuchajcie, wspaniała, naprawdę. Szkoda, że tutaj nie ma na ten zestawu utworów. No musiałbym czytać z labela. Nie wiem, czy to będziemy czytać. No to chyba wszyscy znamy. Przeczytam tylko może stronę A i B. Intro to Lord for the Crowd, Seven Gates of Hell, Left Me in Hell, Nightmare, Countess Bathory oraz na stronie drugiej The Hyde, Schizo, Mantas Guitar Solo, In Nomine Satanas i Witching Hour. Świetna płyta. Po tej płycie, słuchajcie, odchodzi z zespołu Mantas. No wielka szkoda, wielka strata, bo moim zdaniem Venom to jest Mantas. Tak jest moje zdanie. Wielki gitarzysta, wielki kompozytor. To, co on, słuchajcie, wymyślił. Po tej płycie było Calm Before the Storm. Niestety nie mam jej. Chciałbym ją mieć w swojej kolekcji. No wiadomo, nie można mieć wszystkiego. Ale później mam wydany na CD-ku taką reaktywację Venomu Prime Evil. Bardzo świetna płyta. No i teraz tak, nie ma w składzie Kronosa, głównego wokalisty i basisty. Na jego miejsce, słuchajcie, wchodzi The Demolition Man, też basista i wokalista zespołu takiego znanego angielskiego Atomkraft. Oni kiedyś, słuchajcie, występowali w Polsce w latach 80. chyba z Examerem, byli na paru koncertach w Polsce. No świetny, świetny wokalista, fajnie zastąpił Kronosa. No wiadomo, że to każdy by chciał jednak, jak to się mówi, że to byłoby, no ale coś tam, jakieś niesnaski były. Jeżeli chodzi o tą płytkę Prime Evil, polecam ją, świetna płyta. Przeczytam zestaw utworów: Prime Evil, Parasite, Blackened and the Priest, Carnivores, Skillet Dance, Megalomania, wiadomo jakiego zespołu Black Sabbath, przeróbka świetna, Insane, Harder Than Ever, Into the Fire, School Days, Life Like an Angel, Die Like an Evil, Devil. Także ciekawe, bo w ogóle nie ma zdjęcia w ogóle Demolition Mana. Czemu tak? No nie wiem. Może ktoś będzie wiedział, miał taką wiedzę. Polecam. Z czystym, słuchajcie, sercem polecam. Później są takie jeszcze dwie płytki, których też nie mam i poluję. One są dosyć, słuchajcie, teraz cenione, ale wydają, można powiedzieć, w reaktywowanym składzie razem z Cronosem taką płytkę Cast in Stone. Cast in Stone. Świetna płyta. No wiadomo, powrót oryginalnego wokalisty i basisty do składu. Znowu, jak to się mówi, ta chemia zadziałała. Venom, można powiedzieć, już w takim wydaniu nowoczesnym, ale naprawdę można powiedzieć, muzyka wspaniała. Ciekawie jest, słuchajcie, wydane. Tu jest taka, słuchajcie, podkładka pod piwo. Taka, o, można powiedzieć, fajna, nie? Można sobie piwko postawić, bo to jest nalepka. Nie wiem, mi się wydaje, że raczej to jest chyba pod piwo. Fajne wydanie. Przeczytamy zestaw utworów. Co tutaj mamy takiego ciekawego? No a więc tak. The Evil One, Rise to Hell, All Devil's Eve, Bleeding, Destroyed and Damned, Domus Mant, Flight of the Hydra, Gods Forsaken, Mortals, Injection, Kiss of Evil, You Are Gonna Die, Judgment Day is Far... Swarm? Swarm? W każdym razie płyta świetna. To są dwie CD-czki, zobaczcie, jeszcze też kolorki. Polecam ją z czystym sumieniem. Bardzo dobra, dobra pozycja. I mam tutaj jeszcze w tym składzie takim z Cronosem. Też tą płytę bardzo cenię. Resurrection. Świetna płyta jest. Tak jak mówię, Mantas to, słuchajcie, jest jednym z najlepszych, jeżeli chodzi o kompozytorów takiej muzyki heavy metalowej, thrash metalowej. Naprawdę świetny muzyk. Przeczytamy zestaw utworów. Proszę bardzo. Resurrection, Vengeance, War Against Christ, All Here Be Fear, Pain, Pandemonium, Loaded, Firelight, Black Flame on Satan, Control Freak, Disbeliever, Man, Myth and Magic, Titan i Lewiatan. No i powiem Wam, że już Znowu była przetasowanie, tam słuchajcie, były też dwa obozy powstały, właśnie obóz związany, aha, na tej płycie już odszedł Abaddon, perkusista, i doszedł Anton. I tam, słuchajcie, do tej pory są, słuchajcie, z Venom, Venom Inc. No wiadomo, prawa do nazwy zachował wokalista i basista Kronos. Jak to tam, słuchajcie, ja bardziej cenię ten skład, te składy zawsze, jeżeli chodzi o Mantasa. I tutaj na ciekawą ciekawostką, żeby zakończyć w ogóle cykl, to co mam, jeżeli chodzi o zespół Venom, to Mantas założył Empire of Evil. Ten Empire of Evil założył, słuchajcie, razem z Demolition Manem. Na perkusji taki muzyk pod takim, można powiedzieć, skrótem JXN. Dobry perkusista. No ja tak jak tłumaczę, Mantas, kopalnia riffów, naprawdę wspaniały, wspaniały gitarzysta. To, co on, słuchajcie, stworzył dla muzyki heavy metalowej, no to wszyscy wiemy. Ile zespołów w ogóle się, słuchajcie, wzorowało na Venom. Powstała też ta, można powiedzieć, scena black metalowa, tylko taka bardziej, można powiedzieć, która sobie na poważnie wzięła to wszystko. Dla mnie to jest śmieszne, no ale tutaj chłopaki przynajmniej śmiali się z tego szatana, bawili się i chyba właśnie o to chodziło, żeby była dobra muzyka i dobra zabawa. Jeżeli macie jakieś uwagi lub jak chcecie polecić jakąś płytę zespołu Venom czy Empire of Evil, no to słuchajcie, zachęcam do komentarzy. Spotykamy się, słuchajcie, jeszcze w następnym odcinku. Też będzie taki kultowy zespół thrash metalowy na literkę V. Mi się wydaje, że dzisiaj wyszedł fajny odcinek. No co jeszcze mi takiego ciekawego mi się przypomniało? Fajnie, bo słuchajcie, lata 80., no to ten Venom naprawdę miał, jeżeli chodzi o tą oprawę koncertową, sceniczną, bardzo dużo tych efektów pirotechnicznych, gdzie kiedyś tam czytałem, że słuchajcie, podczas koncertów jak odpalali te efekty, no to słuchajcie, prawdopodobnie był taki smród i taki huk, że w pierwszym rzędzie fani normalnie dosłownie żygali, żygali dosłownie. Także możecie sobie tylko wyobrazić, jak to było. To był <laughs> prawdziwe piekło, tak? <laughs> No to co, tym miłym akcentem, słuchajcie, się żegnamy. Widzimy się w następnym odcinku. Pozdrawiam z gór z Wałbrzycha. No to słuchajcie, cześć.